Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem.
Dobra.
Dopóki widzisz śrubki, to kręcisz.
No, nie wiem, czy mi życie wystarczy.
<laughs> Tutaj, z tej strony. O, jest. O matko. Klucz uniwersalny do rozrządu. Do wszystkich silników pasuje, wszystkich marek. Uwaga, jedziemy?
Jedziemy.
Zaraz panowie tutaj koszą trawę i mówili, że tu jakieś jest kretowisko i po prostu jest bardzo miękka ziemia. Jest fajnie, dopóki nic się nie zepsuje. A pewnie, jak widzicie, od czasu do czasu jakaś przyczepa płonie albo jakiś kamper i tak naprawdę nikt nie jest w stanie potem stwierdzić, co było przyczyną, a pewnie przyczyną była po prostu pomyłka.
Cześć moi drodzy. Przyjechałem dzisiaj do kapitana sprawdzić, co tam u niego słychać. Także chodźcie ze mną, pokażę wam, jak wygląda prawdziwe oblicze powstawania kampera. O, pusto, pusto. Nic się nie dzieje. Chłopaków nie ma. Ani pod stołem, ani nad stołem. Może gdzieś pod drab... O, o, a kto to się... Co tu się dzieje? Ups, chłopaki chyba padli. <laughs> No, słuchajcie, no, budowa kampera to nie jest łatwa robota. No dobra. Komu w drogę, temu kopa.
Idę sobie do busika i przykleję, mam te takie termometry listkowe. Gdzieś tam w dwóch miejscach w busie, żeby po prostu na bieżąco wiedzieć, jaka jest temperatura. Tylko jeszcze nie mam pomysłu, gdzie to przykleić, żeby Ola nie była zła, że chamski, ordynarny termometr przykleiłem, więc zrobię to może gdzieś w szafie. Na przykład tutaj na boku, to chyba się nie obrazi. No i termometr już sobie tutaj wisi, będziemy monitorować temperaturkę. W temacie zmywarki jest tak, zamontowałem ją z powrotem. Podałem do zmywarki wczoraj e, o, o szesnastej, a jest kolejnego dnia ósma rano. Podałem zimną wodę, to znaczy chłodną, i zwiększyłem ciśnienie w sieci na maksa, ile dało radę w pompce. I zobaczcie, co się stało. Znowu. Powiem wam, że nie mam już pomysłu. No bo jeżeli ciśnienie jest większe, jeżeli podałem zimną wodę, nie wiem, co jeszcze może być przyczyną. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. O, zrobiliśmy sobie stoliczek dzisiaj.
Moja ukochana czeka sobie. Zapomniałem kluczyka, Tomek pojechał. Zaczynamy odzysk. Odzysk wszystkiego, co da się sprzedać w miarę. E, jakieś tam pewnie sprężarka klimatyzacji i inne takie dziwne rzeczy. A cała reszta pójdzie na zabawę. No, dzisiaj Rafał mi pomaga rozkręcać. Jeszcze Tomek pojechał po jedną część. On dzisiaj jest takim dowożącym. Powyciągałem wszystko ze wszystkich szufladek. No i będziemy powoli wszystko wykręcać. W pierwszej kolejności tutaj o cewki powykręcamy, pewnie sprężarkę klimatyzacji. A ty, Rafał, na co się teraz czaisz?
No się czaję na taką spinkę, ale chyba sobie dam radę.
Na spinkę.
Dam sobie odpuszczę.
E.
Wolę, wolę cewki.
Cewki? <laughs>
Tak. To się mogą przynać do mojej Renaty.
Bo się często psują kurde.
<laughs> No właśnie.
Ale to by się nigdy nie zepsuło jeszcze.
No jeszcze nie. Może dlatego, że mam po liftingu.
Ta, cewki po liftingu. Ha, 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 ha. Ja się zabrałem z tyłu za butlę gazową, bo idzie na odzysk, pewnie się przyda kiedyś. Więc zakręcę zawór. No i potem trzeba będzie to jakoś wszystko tutaj powykręcać. Jeszcze nie wiem jak, ale damy radę. Butla z gazem już wyciągnięta. Chłopaki tam dalej kręcą. O. A jak tam, Tomek, poduszki wyciągniesz, myślisz? Do, do zrobienia?
Zobaczymy, nie wiem.
Nie wiem.
Musiałem spojrzeć, jak to się wyciąga w ogóle.
A akumulator mamy odłączony?
Jest.
Jest. Jak tam, Rafał, damy radę pokazać widzom, co się stało z silnikiem, myślisz? Rozkręcimy?
Myślę, że damy radę.
Kręć wszystkie śrubki, które widzisz po prostu, <laughs> to nie?
Dobra.
Dopóki widzisz śrubki, to kręcisz.
No, nie wiem, czy mi życie wystarczy. Nie, damy radę jakoś.
No i doszliśmy do paska. No i powiem wam, że pasek nie jest zerwany. <laughs> Więc albo się pomyliłem, albo tam się coś, nie wiem co. No, nie wiem. No ale już decyzja zapadła.
Ale byłeś emocjonalny.
<laughs>
Tak.
Nadeszła pomoc, siemano.
Siema.
Co robisz tutaj?
Staram się zdemontować pokrywę zaworów.
Aha.
I co, co do tego używasz, powiedz?
Wyjątkowo dłuto.
Pozdrów Rafała.
Pozdrawiam Rafała, podobno to jego cenne dłuto. <laughs>
No i co? Do, dostałeś się do pokrywy zaworów?
Udało się.
Bo co ty tam wcześniej znalazłeś?
A, znaleźliśmy kawałek dźwigienki zaworowej leżącej gdzieś tutaj obok wałka.
No to co? Czary mary odkrywamy?
Spróbujmy.
Do góry.
Jakiejś śrubki brakowało?
Gdzieś coś... Coś by...
Coś jeszcze przyklejone.
Tutaj, z tej strony.
O, jest. O matko! Patrzcie, tutaj coś jest. Co to się urwało? To, co to w ogóle jest? Ktoś to ogarnia, ale tu jest ta część, pokaż Tomek, co to się urwało. Czyli to to się w silniku urwało. O. Co, dźwigienka zaworowa się urwała, tak?
Tak.
Ale nie wiadomo, czy to nie jest konsekwencja innej awarii.
Nie, na pewno. A, no nie wiem, ale... A to co to jest, co trzymasz?
No, sprężyna zaworowa na pewno.
Tutaj.
Czyli to...
Tutaj.
Ale o, dwa wałki. Aha. No dobra, to co? To...
Całe się rozsypał, zobacz, wszystkie są, wszystkie są rozsypane.
Co się rozsypało? Wszystko jest rozsypane? Tam też. Ale patrzcie, ale rozrząd jest cały.
Na razie, zobaczymy.
No i jeszcze co myślisz, Kamil, że ten pasek tutaj, o, pokażę. Przepraszam, Tomek. Tu jeszcze, o, pasek jest naderwany od, od sprzętu. Czy to mogło być, myślisz, Kamil, spowodowane tym, że po prostu stanął silnik w miejscu?
Mogło być, mogło być, ale nie wiemy tego. Zobaczmy dalej, bo na razie nie widać zerwania paska rozrządu, ale nie wiemy, czy po prostu nie przeskoczył w jakiś sposób i czy wtedy się nie spotkały zawory z tłokami.
Może dojdziemy. No. A. Yeah! Teraz pięknie widać ten pasek, jak, no, jak go porwało, porwało, uszczerbiło. Chłopaki walczą, ja wam pokażę, co już odzyskaliśmy. Całą klimatyzację będzie, to znaczy tak, wszystkie rurki, sprężarka, skraplacz e, razem z chłodnicą, ona tam obok jest, to pewnie sprzedam komuś. E, alternator też był w ogóle dwa lata temu cały przewijany, jakoś tam w ogóle naprawiany, więc też spoko, też trochę z tego kasy się zwróci. Butla z gazem, wiadomo, przyda się na sto procent. Roletę już jeden widz napisał, że chce. No słuchajcie, no nie możemy pokrywy rozrządu zdjąć, jest problem. Nie ma jak dojść do jednej śruby, więc klucz uniwersalny do rozrządu do wszystkich silników pasuje, wszystkich marek. Uwaga, jedziemy?
Jedziemy.
Dziękuję. W taki sposób uwolniliśmy... Jeszcze nie, przepraszam. Ale wałki już możemy wyciągnąć. Ło! Co tu się stało? Wszystkie się spotkały z tłokami, tak? A czemu się spotkały?
No, nie wiem, czy wszystkie. No jak czemu? No bo się rozrząd rozsynchronizował właśnie. <laughs> Tak.
Rozsynchronizował się. No ale pasek nie był zerwany.
No nie wiem, jaka była przyczyna. Możliwe, że przeskoczył rozrząd.
Przeskoczył.
No, pasek może być.
Pasek przeskoczył.
Pasek o parę ząbków.
Źle był naciągnięty na przykład.
No na przykład.
No zawory są co?
Mocne. <laughs> O.
No.
O, uszczelka. Nie ma. O, coś wypadło. Tak oto e, wyciągnęliśmy wszystko, płyny spuściliśmy. Jest tam teraz dużo miejsca. Samochód nie powinien z jakiegoś spustoszenia jakby, e, no, no, no zrobić, no bo tak naprawdę już nie ma co tutaj wylecieć. E, Kamil, jak myślisz, ile będzie błędów?
Masa.
<laughs> Czyli jeden. <laughs>
Nie no, myślę, że płynąć bardzo dużo, no. <laughs> Chyba że razem z silnikiem zniknęły wszystkie błędy.
Myślisz?
Nie wiem, sprawdźmy.
To taka teoria. Sprawdzam. Patrzcie, teoria Kamila się sprawdziła. Wyjm, jak wyjmiecie, zniknął serwis, zniknął check engine <laughs> razem z silnikiem. <laughs> Teraz tylko jest jeden problem, bo trzeba odblokować kierownicę, czyli włączyć zapłon. Przytrzymam dziesięć sekund, zobaczymy, czy odblokuję kierownicę. Jest! Mamy wspomaganie nawet w kierownicy, bo jest elektryczne. Wszystko działa! Nie wierzę! Ze zmywarką najbliższa jest mi teoria, bo jak zmywarka była tu i ona skończyła swoje zmywanie i ten zawór, który jakby zatrzymuje wodę przed wtłaczaniem do środka, został zamknięty, bo podejrzewam, że on się zamyka jakby ciśnieniowo i został zamknięty tutaj przez ciśnienie w sieci, to się zamknął dobrze. Zmywarka z pięć, sześć, siedem dni była w kamperze i nic nie ciekło. Dopiero jak zrobiłem pierwsze pranie, wymyło się, no i wtedy podejrzewam, że moje ciśnienie w sieci nie miało siły domknąć do końca właśnie tego zaworu i, i, i dlatego ciekło i potem znowu ciekło, więc teraz zakręciłem wodę w kamperze, no i na tę chwilę po prostu dorobię kranik. Ale nie wiem, czy ten zawór można rozebrać i przerobić, żeby on się jakoś tak łatwiej zamykał, czy... No nie mam pomysłu, czy jakiś elektroniczny zrobić, może kupić jakiś zawór, który elektronicznie będzie to odcinał. Powiem Wam, na tę chwilę jeszcze do końca nie jestem pewien. Na pewno kupię kranik, żeby ręcznie po zmywaniu zakręcać. A do zmywarki kupiłem taki zwykły działkowy zawór, jak ja to mówię. Będę musiał pamiętać, żeby go... Czekajcie. O, w tą stronę. Pyk. I zamykać. Jak myślicie? Będę zapominał i będą dalej wycieki? <laughs> Łoho, ho, ho, łoho, ho, ho. Drabineczka biała, wszystko białe, pięknie. No, nie da się Wam powiedzieć, jaka to jest faktura, bo tutaj mam tą farbę jachtową e, z pistoletu pomalowaną, nieszlifowaną. Tutaj mam matową szlifowaną. Ostatnio był jeden widz i mówi, kurde, tak dotknął tutaj i mówi, Boże, film tego nigdy nie odda. Ale jak przyjdziecie na targi, będziecie mogli dotknąć różne farby, szlifowane, nieszlifowane, różne opcje. To jest kamper eksperyment dosłownie. Służy do tego, żeby po prostu odkryć, jaka droga jest najlepsza.
Ale ładnie, mi ale mi się podoba. Niam, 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 niam. No, tak wyszło. Teraz tylko jeszcze muszę zrobić jakieś przytrzymanie tutaj gdzieś to umocować i wajcha będzie latać w lewo, w prawo, przed i po zmywaniu. No, chyba jedyny sposób, chyba że wy coś jeszcze lepszego wymyślicie. No i ja na tą chwilę nic lepiej nie, nie potrafię zrobić. Ostatecznie tak to wygląda. O. Otwieramy do zmywania. Zamykamy. Otwieramy. Zamykamy. Oby to był już ostatni problem z tą zmywarką. No. Jeszcze od środka tutaj te drzwi, o to pomalowałem na biało. Jeszcze tego nie szlifowałem, bo jeszcze dobrze nie wyschło i też czasu potem nie miałem. Żeby, no to było żółte ogólnie, więc jakby też nie pasowało do tego całego wystroju białego. No i zawsze jak jest biały, to jakoś tak fajniej. A, kafelki jeszcze tutaj. Czy ja zdążę dzisiaj zamontować kafelki może jeszcze? Zaraz zobaczę. No i te kafeleczki, one kosztowały chyba piętnaście złotych za arkusz, czy dziesięć, ale już widzę problem, jak trzeba będzie je myć, one się łatwo wginają, trudno jest potem je odgiąć. E, trzeba jakieś wymyślić zakończenia i początki tych kafelków. E, nie wiem, czy to był dobry pomysł, chyba biała ściana była lepsza, żeby pomalować tą farbą okrętową e, na błysk i, i, i to wszystko. Więc tutaj może tak się zdarzyć, że ja to zerwę w którymś momencie, położę płaską deskę, która będzie pomalowana po prostu idealnie na biało, na lśniąco, pięknie wypolerowana. <laughs> No ale dobra, testujemy kafelki w tym momencie. Kamper w miarę gotowy i jedziemy. Jedziemy z Piotrkiem i Zolą na trzy dni nad jezioro. Jeszcze po drodze zawożę maskę od Meganki do firmy, która wycina wodą. Poproszę ich, żeby tutaj logo było Kapitan Przyczepa wycięte. I teraz nie wiem, czy ja mam sobie to w warsztacie powiesić, czy mam to zamontować do Meganki w dniu e, ostatecznego, no, pożegnania ostatecznego. E, dajcie znać w komentarzach, e, co powinienem z tą maską zrobić. Idę do firmy Water Jet, Jet System, dwie. A, bo to serwis, a to firma chyba. Idę, zaniosę im maskę, bo w ogóle jest szansa, że jeszcze będą, będą docinali mi inne rzeczy, ale na początek pójdzie maska. To jest Rafał.
Siema.
Tniesz wszystko?
Wszystko jak leci.
Dobra, to patrz. <laughs> To jest maska.
Co ty tam nam przywiozłeś?
To jest maska od mojej kochanej e, Renaty. E, Poproszę wielkie logo Kapitan Przyczepa na wylot. Do ogarnięcia?
Kapitan, spoko. Będzie zrobiony.
Dobrze, powodzenia.
Dzięki, na razie.
Ciao. <laughs> Co się stało, Ola? Twój super płyn na komary nie działa? O nie, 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 ja nie jestem. No bo my sobie wylądowaliśmy dzisiaj tutaj. Jesteśmy jeszcze z Karolem, y, Ronaldinho, Karolem, y, Suchar o piłkarzach. <laughs>
Nie znam.
Okej, ale tutaj bohaterem jest Piotrek, bo Piotrek powiedział, że sam napompuje. I co, dasz radę do końca? Tak. Patrzcie, sam Piotrek pompuje. Ale ma fazę i będziemy płynąć zaraz na jezioro. Brygada, gdzie płyniemy?
Na wyspę Świętej Czapli.
Piotrek, nadajesz rytm dla Karola?
Aha.
Dawaj.
Dawaj, bo coś mnie znosi, Piotrek, i mucha mi jakaś gryzie w ucho. <laughs> Kręcimy się w kółko, zobacz.
<laughs>
Ty, a ja może do przodu będę wiosłował, może tak.
Bo, a w ogóle dokąd płynia? Na wyspę. I co ty tam, Ola, chcesz znaleźć na tej wyspie?
No skarb.
O ja.
Oti,
Uwaga.
A tutaj nikt nie był?
Uuu, Ola już jest na wyspie.
Ja też idę.
Tak, Piotruś? Tylko teraz gorzej, jak tam ponton odpłynie.
Dlatego ten sznurek się tutaj przydaje, nie? Bo ty sznurkiem to byś sobie zawiązał.
No właśnie, a ja go nie wziąłem. Wczoraj wieczorem przyjechaliśmy tutaj na parking i patrzcie. Hm, czyżby przednie koła były zatopione? No, zakopaliśmy się o tak. Nie ma jak stąd wyjechać. Było ciemno, nie widziałem, gdzie wjeżdżam. No i tyle, czekamy, może ktoś nam pomoże. Zaraz panowie tutaj koszą trawę i mówili, że tu jakieś jest kretowisko i po prostu jest bardzo miękka ziemia. No, ostro był zakopany. Patrzcie, panowie tutaj pomogli. A my teraz jak mamy mokre ręczniki tutaj, majtki rozwieszamy przy różnych miejscach. Ja się zastanawiam właśnie, jak to zrobić, żeby gdzieś było miejsce, gdzie można to wieszać, ale takie, żeby to też nie przeszkadzało w życiu, no bo tu powiesimy, to będzie problem. Na górze też będzie, więc tak nie wiem, jak, jak wy to rozwiązujecie u siebie w kamperach? Akurat też jest mało rzeczy, ale czasami tu jest trzy ręczniki plus coś, plus coś i no, no nie wiem do końca. Nie wiem, czy może właśnie pod prysznicem coś robicie wtedy, jakieś linki. A ja znowu użyłem motorka, bo jesteśmy nad jeziorem i często właśnie jest taka sytuacja, w której gdzieś tam znajdujemy pewniaka, czyli miejsce, tam jest akurat po drugiej stronie, gdzie jest taka normalna plaża, ale jest dużo ludzi, a my tak średnio lubimy. Ola tam sobie poszła się kąpać z Piotrkiem, a ja dookoła całego jeziora. Na motorku jadę, widzę, gdzie można dojechać samochodem, gdzie nie można i czy jest jakaś fajna miejscówka na noc, żeby się przestawić, więc dzisiaj to chyba będzie nasze miejsce znalezione na nockę i będziemy mogli też wypłynąć znowu na wyspę pontonem. Jak wiecie, czasami zdarzają się sytuacje, że niektóre urządzenia e, znaczy są wyspecyfikowane na coś tam. Nie, nie potrafię nawet chyba zebrać tego w słowa, ale opowiem wam, co się stało, to może zrozumiecie, co, co chcę wam powiedzieć. Chodzi o to, że mam tutaj przetwornicę, która ma cztery tysiące mocy e, chwilowej i dwa tysiące mocy ciągłej. I ona rzeczywiście te dwa tysiące mocy ciągłej jest w stanie pewnie wytworzyć, ale w jakichś warunkach. Te warunki pewnie piszą w instrukcji obsługi, do której muszę zajrzeć, jak wrócę z wycieczki. No i co się stało, bo e, Jak wiecie, są dwie rzeczy, znaczy, których się boję. Pierwszy to jest woda, ale boję się tylko o to, że się wyleje i po prostu moja, czasa, moja praca się zmarnuje. No ale jest elektryka, a tutaj jak gdzieś będzie jakiś błąd popełniony, no to jak wiecie, to są przypadki, to może wszystko spłonąć, tak w skrócie wielkim. I teraz tak, robiąc całą instalację elektryczną, konsultowałem się z wieloma osobami, działałem na podstawie no, instrukcji obsługi, wszystkiego tak jak ma być. Jak wiecie, mam założony bezpiecznik wszędzie, między alternatorem, akumulatorem, w jedną, w drugą stronę, we wszystkie inne możliwe rzeczy, do solarów, do baterii, po prostu mam tam całą skrzynkę tych bezpieczników, też i na dwanaście, i na te dwieście trzydzieści i wszystko. Nie założyłem tylko jednego bezpiecznika i czasami jest tak w sytuacji życia, że wiecie, zrobicie wszystko, zabezpieczycie się po zęby, a jednej rzeczy nie zrobicie i akurat to przestanie działać, albo będzie powodem jakiegoś problemu. Dużo z nas gdzieś tam chwyta się za tą elektrykę i jest fajnie, dopóki nic się nie zepsuje. A pewnie, jak widzicie, od czasu do czasu jakaś przyczepa płonie albo jakiś kamper i tak naprawdę nikt nie jest w stanie potem stwierdzić, co było przyczyną, a pewnie przyczyną była po prostu pomyłka tego, kto to robił. Ehm, teraz co się stało? Siedziałem tutaj z Olą, e, oglądaliśmy Netflixa i doprowadziłem instalację elektryczną, no już wiem, do na skraj możliwości, bo nie dość, że było dzisiaj trzydzieści stopni, samochód stał na słońcu, drzwi były pozamykane, tylko jedne były uchylone. Przetwornica tutaj była na dole, tam za mną, jak wiecie. I doprowadziłem ją do skraju wytrzymałości, czyli e, ona ma dwa tysiące watów. E, ładowały się dwie hulajnogi, to jest tam prawie trzysta watów. Z pięćdziesiąt idzie zawsze na wszystkie inne rzeczy, to jest trzysta pięćdziesiąt. E, odpaliłem rzutnik też czterysta pięćdziesiąt, tak na oko, e, z moim Netflixem. W którymś momencie włączyłem zmywarkę, która pobiera tysiąc czterysta. No i przetwornica generowała dwa tysiące watów prawie że, czyli to maks, który jest w stanie wygenerować. No i po jakichś pięciu minutach, dziesięciu, w tych skrajnie ciężkich warunkach poczuliśmy tutaj smród, ale już wcześniej tak było. Myślałem, że to jest po prostu mm, jakby plastik, który wszedł do przetwornicy, bo podczas remontu to wiele, wiele, wiele rzeczy tam wpada do środka. I że to w środku się plastik topi jakiś, który na jakieś tam radiatory upadł i się nie przejmowałem. Ale po dziesięciu do piętnastu minutach takiego totalnego przeciążenia e, Ola mówi, że dym zaczął z podłóżka iść, więc wybiegłem tutaj, no wybiegłem, wyszedłem, Ola też razem. I zobaczcie, co się stało. No, z przetwornicą, która działała na skraju możliwości. Chociaż w instrukcji obsługi może pisać, że te parametry, które ona jakby wytwarza, są tylko wtedy, kiedy na zewnątrz jest trzydzieści albo czterdzieści stopni. A jeżeli w wanie mogło być prawie czterdzieści, to tutaj na dole mogło być sześćdziesiąt, plus pełne obciążenie przetwornicy. No i zobaczcie.
Ten czarny kabel tutaj po lewej, on zaczął, jeszcze ognia jakby nie było, ale on się już topił i leciał czarny dym po prostu z tego sobie tutaj. Eee, kabel był tak rozgrzany, że nie można było go dotknąć w ogóle. No i teraz pytanie. Co by było, gdyby nas nie było? Czy po prostu kabel by się stopił do końca? Czy coś tak by się rozgrzało, żeby zaczęło się palić? To tak odnośnie właśnie instalacji elektrycznych, tego, że czasami czujemy się, że o, możemy wszystko zrobić, nawet robiąc jakby zgodnie instrukcją. Ja się dowiadywałem w sumie chyba u trzech, musiałem spojrzeć w historii elektryków, czy do przetwornicy należy zastosować bezpiecznik między akumulatorem a przetwornicą i, i ani w instrukcji nie było informacji na ten temat i wszyscy mówili, że nie, no bo przetwornica ma zabezpieczenie, że jakby jak zacznie się przegrzewać, to się sama wyłącza. No i rzeczywiście, sama przetwornica w sobie się nie przegrzała, więc się nie wyłączyła, ale kabel nie wytrzymał. Kabel też tak się zastanawiałem, bo tutaj są dwa kilo, a kabel jest tylko dwadzieścia dwa kwadrat. Kiedy ja do, ja już nie pamiętam, do jednego kilo z alternatora dałem trzydzieści pięć kwadrat. I tak mi się wydawało, że ten kabel coś jest kurde za, za chudy. Jakby jak, więc no to tak w skrócie. I teraz no pytanie, muszę się skontaktować jakby z producentem i się dopytać. Pewnie w instrukcji obsługi pisze, że ten kabel dwadzieścia dwa kwadrat będzie działał tylko do temperatury tam trzydziestu stopni, a tu było sześćdziesiąt. Więc wnioski są trzy. Pierwszy to taki, żeby nie korzystać skrajnie ze wszystkiego, e, kiedy jest gorący dzień i upał. E, to raz. Dwa, żeby nie korzystać z tych przetwornic i innych rzeczy na skraju wytrzymałości. Jeżeli coś pisze, że ma dwa tysiące, to nie oznacza, że pewnie przez godzinę dwa tysiące watów w skrajnych upale jakby można cały czas korzystać. A trzy, jak będziecie robili instalację do swojej przyczepy albo kampera, no to wydaje mi się, że trzeba być skrajnie, dosłownie skrajnie, nie bardzo, tylko skrajnie jakby przewidywa, przewidywalnym, ponieważ jak widzicie, ja zastosowałem bezpieczniki wszędzie, mam ich tu kilkanaście przeróżnych, nie zastosowałem tylko jednego, no bo jakby instrukcja nie kazała. I to właśnie to zaczęło się kopcić. To tyle. Pytanie, jakie jest wasze zdanie na temat właśnie samemu robienia, chociaż z drugiej strony, nawet jakby to elektryk zrobił, to on by tak samo to podłączył, zgodnie z zasadami, zgodnie z instrukcją. No ale już wiemy, że przetwornicę trzeba na nie uważać, jak są upały i mamy zamknięty samochód, jest w środku ciepło i nie obciążać ich maksymalnie. Co mam z tym zrobić? Czy wymienię kabel na grubszy, na pięćdziesiąt kwadrat? Czy, czy nie wiem co. To tylko tyle. Ale wiemy, że trzeba z tym uważać. Napisał do mnie jeden widz i pokazał mi ten panel Webasto po roku, bo jak wiecie, on jest cały czas włączony w takim wanie. Od dzień, noc, dzień, noc, cały czas się świeci. Jakby nie można tego panelu wyłączyć. Jemu po roku ten panel tak się wypalił, że ledwo widać to, co jest jakby na ekranie. E, więc jako, że mamy lato i nie korzystam, wypiąłem bezpiecznik z Webasto, a chyba sobie w przyszłości zrobię jeszcze włącznik, wyłącznik. Nie wiem, czy tutaj, czy gdzieś, żeby je po prostu, no, odłączać ten wyświetlacz, albo całe Webasto wyłączać na lato, kiedy po prostu się z niego nie korzysta.